Ty stoisz tutaj, gdzie ja, tu stoi Angelika, tu stoi Renata i zapala zapałkę i świeczkę. A ona zapala zapałkę i ty mówisz, pamiętasz mnie?
A ja mówię, pamiętasz mnie?
Mój najnowszy film pod tytułem Pamiętasz mnie opowiada historię trudnego powrotu ojca do rodziny, próby odzyskania tej rodziny, żony i córki dwunastoletniej.
Co jej zrobiłeś?
No nic jej nie zrobiłem!
Akcja właśnie tego filmu opiera się na jego próbach odzyskania tej rodziny. Akcja! Od samego początku wiedziałem, że główną rolę powinien zagrać Mirosław Baka, z tego względu, że w sumie wspólnie wymyśliliśmy całą intrygę tego filmu. Na trzydzieści trzy sceny w całej produkcji, gra w trzydziestu dwóch, także tutaj jakby dźwiga na swoich barkach cały ten film.
Teraz się zacznie zabawa.
No tak.
Zaczęliśmy od rozmowy o tym scenariuszu, jego jeszcze nie było. Myśmy go jakby tworzyli yy, też yy, w dużej części rozmawiając o nim, także w ogóle nie było żadnych wątpliwości.
Tam już nabierasz tej siły i wiesz, że to jest jakby twoja karta przetargowa, żeby obarczyć go całą winą za rozwalanie ci życia. Za jego partnerkę obraliśmy Renatę Dancewicz, która po przeczytaniu scenariusza od razu się zgodziła, chociaż miała bardzo, bardzo ciężkie dwa dni pracy, musiała zagrać w trzynastu scenach w ciągu dwóch dni.
To jest takie, wiesz, z premedytacją. To nie jest takie, że ona na niego krzyczy jeszcze.
Ale musimy nabuzo- nabudować tutaj, żeby on mógł krzyknąć, że nie wrócił. Kręciliśmy po szesnaście godzin dziennie i była cały czas z nami i cały czas wykonywała swoją pracę na najwyższych obrotach z pełnym zaangażowaniem i całym swoim sercem. Po jej reakcji na ostatni klaps z jej udziałem, sądzę, że była bardzo zadowolona z udziału w tym filmie.
Ma, co ty robisz?
Uszczypnęłam cię, żebyś się obudził.
Grałem już w najróżniejszych warunkach w Polsce i za granicą. Jeśli się bierze pod uwagę kino niezależne, jakieś zdarzenie, jakieś nakręcenie filmu, które potrwa kilka dni, jak to bywa w przypadku kina niezależnego, to naprawdę to ma dla mnie najmniejsze znaczenie.
Pomysł na historię zrodził się pewnie gdzieś tam z moich doświadczeń życiowych, czyli jak miałem cztery lata, ojciec wyjechał za granicę i pierwszy raz wrócił, jak miałem dziesięć lat. I ciężko było mi odnaleźć się w tej sytuacji, bo Czteroletnie dziecko nie zdążyło dobrze poznać ojca, teraz dziesięcioletni chłopak, który nagle dowiaduje się, że to jest mój tata. Pomyślałem sobie, co by było, gdyby taka rodzina, którą opuścił mąż, ojciec, zaczęła żyć swoim życiem i ten ojciec by wrócił.
Znaleźć dla tej roli jakąś definicję, bo to trzeba by tak mądrze odpowiedzieć jakąś definicją. Jestem człowiekiem, który. I tutaj trzy kropki.
Ona już jest twoją owieczką, którą możesz mordować i chciałem wrócić, chciałem wszystko. I tutaj wchodzi ta twoja chora no, psychika.
Jestem człowiekiem, który pokutuje. To jest dla mnie film o tym, jak bardzo kosztuje człowieka pokuta, nie ta zadana przez księdza, nie ta odbyta w więzieniu, tylko ta, która się zdarza tutaj.
Ona ci mówi rozważnie to, co powinieneś. Pisząc rolę córki Mirosława Baki i Renaty Dancewicz, od razu wiedziałem, że powinna ją zagrać Angelika Kubasik. Ma dopiero trzynaście lat, a zagrała już w bodajże trzech moich pełnometrażowych produkcjach.
Powiedz, dlaczego wrócił.
Chcę wszystko naprawić.
Cztery lata temu y, z dzieciakami z wioski nakręciliśmy pierwszy film pod tytułem Dzieci w kukurydzy.
Między nimi jest ta relacja, że to jest twój tato, mhm. tylko że ty jesteś zawstydzona całą sytuacją, głupio się czujesz, nie wiesz, co masz zrobić, nie wiesz, jak masz się zachować i przytłaczają cię pytania.
Jeśli jesteś w tym samym kadrze co dziecko, to jest trochę niewdzięczna sprawa, bo choćbyś nie wiem jak dobrze grał, to uwaga człowieka raczej jest metafizycznie przyciągana przez dziecko. No ale oczywiście to wszystko służy, to jest moja partnerka, to służy mojej roli, to służy filmowi, więc ja nie mam takich obiekcji. Cieszę się, jeśli dziecko gra dobrze. Angelika, z nią się nadzwyczaj łatwo pracowało, bo, bo są dzieci, ona przecież była o różnych porach, kręciliśmy w różnym stanie zmęczenia. No ja w ogóle się nie wtrącałem w jej rolę. Patrzyłem tylko, jak reżyser z nią pracuje i właściwie on za każdym razem mówił to, co mnie się cisnęło na usta i co chciałbym jej powiedzieć, czy jak poprawić, coś doradzić. Także Piotrek po prostu, Piotrek ją znał i, i, i wiedział, jak do niej dotrzeć i jak z nią pracować.
Z profesjonalnymi aktorami pracowało się bardzo dobrze. Nie miałam tremy, bo pracowałam już z aktorami, profesjonalistami.
Mi się podobało, że on to robił najprostszymi słowami i to w przypadku Angeliki funkcjonowało. Najprostsze słowa, a wszystko inne ona gdzieś tam w tych oczkach miała, bo miała tą opowieść przekazaną przez Piotra, przeczytaną, to w końcu już panna szóstoklasistka i niegłupia dziewczyna, naprawdę już poważnie, bardzo momentami dorośle się odzywająca.
Akcja!
Prądu nie ma.
Do roli przygotowywałam się z siostrą. Siostra powtarzała mi poprzednie pytania, czyli zastępowała mojego ojca i moją matkę, a ja na nie odpowiadałam. Uczyłam się roli na pamięć.
To było zabójcze tempo, jeśli chodzi o pracę na planie i też wielki, wielkie szczęście, że udało nam się w tak krótkim czasie zorganizować wszystko łącznie z ekipą.
Ja nie dzielę reżyserów na, na młodych, starych, bo już się nauczyłem, że produkcje fantastyczne, to znaczy to nie muszą być te, które mają najwięcej pieniędzy. Reżyserów dzielę na, na, na dobrych i na złych, na tych, którzy umieją pracować z aktorem i nie umieją, na tych, którzy wiedzą, czego chcą i, i nie wiedzą, czego chcą. I Matwiej jakby spełnia wszystkie te warunki, które w mojej klasyfikacji umiejscawiają go po tej no, optymalnej stronie reżyserii. To znaczy nie dosyć, że fajnie pisze, to jeszcze wie, czego chce. Do góry mam podrzucić, tak?
Tak, tak, tak. I tak gramy. Cisza na planie, kamera! No ja staram się otaczać ludźmi, którzy potrafią jak najwięcej zrobić i odnaleźć się po prostu w trudnych sytuacji. Pracujemy po kilkanaście godzin dziennie i tutaj potrzebni są pół ludzie, pół roboty. Ograniczam ekipę do minimum, wrzucając na poszczególne osoby jak najwięcej obowiązków i dlatego na planie jest cztery do sześciu osób z ekipy całej technicznej. Aktorzy, którzy są przyzwyczajeni do takich bardzo dużych ekip filmowych liczących trzydzieści czterdzieści osób, na samym początku są bardzo zaskoczeni, widząc, że tutaj jest pięć sześć osób z całej obsady technicznej filmu, ale z biegiem rozwoju akcji na planie, z każdą kolejną sceną zauważają, że rzeczywiście to daje efekty, że te pięć sześć osób potrafi pracować za te trzydzieści czterdzieści, bo jak to jest na prawdziwym planie, dziesięć osób siedzi, dwie robią. Także u nas niestety sześć robi, a te trzydzieści, które by sobie posiedziało, nie dostaje za to pieniędzy i nie ma ich na planie.
Wolę grać naprawdę z ciekawą ekipą kina niezależnego niż w jakiejś nudzie z wypasioną produkcją, gdzie nikt o nic nie walczy, tylko wszyscy chcą odbębnić swoje i iść do domu.
Cofasz dłonie z kraty.
No cofam dłoń.
Tak.
No cofam się, powiedziałem, no bo żeby on mnie zobaczył.
Tak. Okej.
No.
Film będzie opowiadał bardzo taką kameralną historię, która toczy się praktycznie na trzech aktorów w jednym domu, w dziewięćdziesięciu procentach w pomieszczeniach. Dlatego trzeba było stworzyć inny rodzaj opowiadania i postanowiliśmy z operatorem Piotrem Żukowskim, że zrobimy ten film z ręki. Kamera nerwowa, rozedrgana. Chcemy też stworzyć klimat taki mroczny, troszkę ściągnąć jakby kolory, żeby wszystko popadało w taki dziwny półsen.
Czemu go nie karmiłaś?
Czemu wróciłeś?
Część pieniędzy na ten film, Pamiętasz mnie, dostaliśmy od Multimedia Polska, którzy zaufali nam na podstawie scenariusza, zainwestowali w ten film, za co jestem bardzo wdzięczny. Jak na kino autorskie, kino niezależne, no to jest to dobry budżet. Natomiast porównując to z kinem profesjonalnym, no niestety to są bardzo, bardzo, bardzo małe pieniądze. Dziękuję. Mamy to.